Karta dnia na dzisiaj. Dwie grupy. Pierwsza, druga. Zapraszam do obserwacji, lajkowania na inne moje profile i na wróżby prywatne. Pierwsza, druga grupa. 9 mieczy. Wychodzimy, dziewczyny i chłopaki, z czarnowictwa. Wyśpij się, higiena snu bardzo ważna. Pewne rzeczy, które miały być skończone, muszą, że tak powiem, być skończone, bo jeżeli od dłuższego czasu dostawałeś sygnały od Boga, że coś nie hula, to się nie trzymamy czegoś na siłę. Bliźnięta mi tu wychodzą. Może być tak, że tu się chciało pokazać dla kogoś spod znaku bliźniąt, ale niekoniecznie, to jest energia dnia. Pamiętaj, że twoje lęki cię też paraliżują. Nie bój się wyzwań. Każdy koniec jest też początkiem. Grupa druga. No, dzisiaj dzień kuriera. Może być tak, że otrzymasz jakąś wiadomość. Ktoś do ciebie z czymś przybędzie, z jakimś gestem. Dzisiaj też, słuchajcie, są w możliwości jakieś takie odwołane spotkania, czyli sobie tam plan B przygotuj. To jest pieniądz. Sprawdzamy, czy mamy opłacone rachunki. To są też pentakle, to są witaminki, czyli dowitaminizuj sobie organizm. Wiecie co, to jest trochę też taka karta kompleksów. Myśl, jak będziesz jakieś miała wyzwanie do pokonania, czy przeskoczenia coś, myśl, że dasz radę, bo dasz radę. I jakby nie pozwól sobie wmówić, że czegoś nie dasz, nie zrobisz i nie możesz. No. Pozdrawiam.